Ciepła łza otrutym bohaterom. Znajdujemy się z powrotem w... Z powrotem? Znajdujemy się, no z powrotem, zanim, zanim dotarłem do tego korytarza, który zabił mnie wielkimi pociskami z balisty chyba? Z bełtami wielkimi, potężnymi. Tutaj są te drzwi, które się za mną zamykają, ale jeżeli pójdę tutaj jeszcze dalej na północ, tutaj są schody na górę. Jeżeli tymi schodami na górę pójdę, to one doprowadzą mnie, o, do takiego tutaj innego trochę pomieszczenia, innego trochę wystroju. Na ziemi znowu jest klucz do podniesienia, ja go wezmę sobie. Mm. I jeżeli tutaj sobie pochodzę na przykład, to będę, o, takie styrty złota znajdował, tak? Kolejne piętnaście tysięcy, kolejne piętnaście tysięcy. W sam raz, żeby zarobić w sumie na pancerz dla y, którejś z kolejnych towarzyszy, dla Eliandr chociażby, ale póki co mi to nie będzie potrzebne. Niestety te mordy wróciły, jak widać. Niebieskie po tym, jak się tutaj przeniosłem. Źle, szkoda. No ale nic, chodźmy do przodu. To się za mną zamknęło. To jest druga dźwignia. Wszystkie dźwignie muszę szukać. Trzecia dźwignia i czwarta dźwignia. Ok. Teraz tak, tutaj jest niebieska morda, tu jest niebieska morda, wszystko jedno. Jedno z nich musimy zniwelować. Dzięki, że mnie otrułaś. I dalej jeszcze, jeszcze jedna. Twarz prezesa. Eee, dobra, gdzie teraz? Okej, to było wcześniej zamknięte, teraz jest otwarte, ale chyba nie chcę tędy, nie chcę jeszcze tędy uchodzić, tak mi się wydaje. Tak, bo jestem z powrotem chyba przed tymi drzwiami, które się pozamykały. Au. No tam była wajcha, momencik. Najpierw chcę, to jest zamknięte. O, szybciej mnie otruło, jak się obróciłem. Dobrze wiedzieć. A, jak, jak się obrócę, to ona otruwa wszystkich po kolei. Co to miało być w ogóle?
I to jest permanentnie zamknięte już teraz, więc podejrzewam, że w tym momencie przegrałem grę. Muszę wczytać sobie. Tak, zajebisty Ishar. W ostatnim dungeonie można utknąć w tak paskudny sposób. Dobra. Druga wajcha, trzecia wajcha i czwarta wajcha. I dopóki nie załatwię tutaj tego, co muszę tutaj załatwić, to nie ma sensu się wracać, więc muszę przyjąć tą niebieską mordę na klatę. Ona musi zniknąć. I jeszcze jedną. I jeszcze jedną. Ok. Teraz tak. To są... Nie wiem, co to jest. Okna, wrzutnie. W każdym bądź razie tutaj się wkłada przedmioty. Każdy z takich okien może przyjąć jedenaście przedmiotów. I żeby przeżyć, to postacie muszą być gołe. Tak? Czyli musimy wszystkie przedmioty, które mamy, oddać. Mogę wyciągnąć z powrotem? Mogę. No ale jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj chleby i strzały. W sumie są niepotrzebne mi, ale nieważne. To będzie siódmy przedmiot, ósmy przedmiot, dziewiąty, naszyjnik, przepustka, dziesiąty i więcej już nie przyjmie. Muszę iść do następnego. Ciekawe, czy szmal muszę w taki sam sposób wy... Właśnie wsadziłem zbroję do śmietnika. Jezus Maria. Nie! Mam nadzieję, że złota nie trzeba chować. W każdym bądź razie teraz sobie zapiszę na L P dwadzieścia dwa B i zobaczymy, czy uda mi się przez tą ścieżkę zdrowia teraz przejść. Mam nadzieję, że tak.
A jeżeli będą jacyś wrogowie tam, to jeszcze mogę je zawsze, mogę ich zawsze jeszcze pobić pięściami. Tak. Cenga, Annon, Bragl, pięści do ruchu. No tym razem nie latają tutaj te bełty i nie zabijają mnie, więc mogę iść. piętnaście strzał. Czarownik. Tak, właśnie. Paraliż na niego. Nic mu to nie dało. Nie, dało, dało, zablokowało go. Zabity. Ale Zeloran całkowicie zmarnowany, dlatego dam mu ten eliksir, który zregenerował mu całkowicie energię psychologiczną, tak, do stówy. Bardzo dobrze. Pozbieram wszystko, co tutaj jest. Chociaż chyba chleby mi nie będą potrzebne, bo jeszcze żadnego chlebu, chleba nie zużyłem. Ale mimo wszystko zabiorę. I wajchę. Wajchę do góry. Teraz pytanie, czy będę mógł wrócić, skoro mam sześć chlebów i piętnaście strzał w ekwipunku. Tak? Czy mnie to nie zabije w tym momencie? Spróbujmy się cofnąć. Jeszcze jedno, bo w tym lochu były iluzoryczne przejścia. Iluzoryczne ściany, ukryte przejścia. Może powinienem poszukać jeszcze, czy nie ma tu jakiegoś. No to szukam. Wajcha jest do góry pchnięta, tak jak powinna być. Szukam po ścianach. Nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma, więc się cofamy się. Po prostu się cofamy teraz. No i proszę Państwa, te wszystkie przedmioty, które pochowałem w tych oknach, to teraz, teraz muszę wszystkie po kolei wyciągać. To jest po prostu jakieś nieporozumienie tutaj. Co tu się odwala. Katastrofa. I mam ewidentnie za dużo chlebów, więc y, po prostu zjedzmy je. Choć jest to niepotrzebne zupełnie, ale zróbmy to. No, zdaje się, że wszyscy mają swój ekwipunek z powrotem, a to oznacza, że ja mogę sobie zapisać grę jeszcze raz i chyba opuścić to pomieszczenie tymi drzwiami, które wtedy tak się zamkną, za, za mną zamknęły. To znaczy, że jeżeli stąd wyjdę, to już nie będę mógł tutaj wrócić, ale to nic nie szkodzi. L P dwadzieścia dwa C, Enter.
Gra jest zapisana, to też możemy stąd po prostu wyjść. Tędy. Ale to, że tutaj są witraże, to chyba znaczy, że nie jestem w takim pełnym lochu, tak? Chyba że to są takie atrapy, że w sensie, że za nimi nie ma okien. No dobra, to teraz tak. Tutaj chyba na dole już nie ma nic, nic do zrobienia, więc idziemy jeszcze wyżej do góry, gdzie jest inny wystrój pomieszczeń. I to jest spoko, że jest inny wystrój pomieszczeń, jest więcej kolorów dzięki temu. Kolejne chleby tu leżą, których nie potrzebuję, bo mam pełno. Eee, jeszcze jedno noże do rzucania. Dostała je Eliandr, a się jej nie pojawiło. Jak to możliwe? Może ona jako kapłanka nie może tego używać? Może tak jest. Tutaj są drugie schody na dół, którymi mogę dojść tam do początku tak naprawdę tego, tego lochu, tak? Za tymi drzwiami się znajduje bardzo dużo złota, ale ja złota nie potrzebuję już w tej chwili, ja potrzebuję przejść dalej. Jeszcze noże do rzucania. Może faktycznie do ręki już musi teraz Eliandr wziąć je. I idziemy dalej. Tutaj są pieniądze, to zabieram pieniądze. Eee, I tutaj lata kula ognia. Okay, zabezpieczymy się przed nią. Od razu wejdziemy w nią. I są drzwi na klucz. Świetnie. Choćby na taki. No niestety. O, działa jednak leczenie. Myślałem, że nie zadziała. Myślałem, że nie zadziała, bo to był atak od kuli ognistej, a nie od przeciwnika. Ale przeciwnika tutaj mamy. I jest to groteskowy nietoperz prosto z piekła rodem. Nic nie szkodzi, ponieważ mamy dużo chlebów.
A one zdają się atakować tylko Bragla. Będę zabierał te pieniądze, chyba już ich nie będę w stanie wykorzystać, tak mi się wydaje, przed końcem gry. Ten nietoperz tutaj nie może podlecieć, mogę go zatem troszkę zwiększyć, tylko że chyba szkoda mi na to czarów. A, może raz. Zabity. I czarownik. Zabić go. Nie działają miecze, więc trzeba zabijać nietoperze. Te nietoperze są potężniejsze, zdaje się. Są potężniejsze, więc polecam je paraliżować. Senka przemęczona. Dobra, zjemy teraz. Anną przemęczony, zjemy teraz. I Brak zaraz będzie przemęczony. Jeszcze czarujesz? Dobra. Bragl przemęczony, więc zjedzmy. I zniknął. Patrzcie, jaka absolutnie chora mechanika. Musieliśmy tutaj przetrwać szereg ataków od y, czarownika, którego nie dało się w żaden sposób zranić. Y, on spawnował kolejne nietoperze, które atakowały jedną postać. To miało ewidentnie nas tutaj zmęczyć. Prawdopodobnie ten czarownik już tutaj się nie pojawi ponownie w momencie, kiedy, y, kiedy bym stąd wyszedł i wrócił jeszcze raz, na przykład po to, żeby się zregenerować. Y, można to oczywiście zrobić, tak? Jakbym bardzo chciał. Mogę też na przykład ustawić tutaj zeloranowe, zeloranową teleportację, z tym, że tutaj teleportacja w tej grze działa w taki sposób, że jak się tą teleportację faktycznie wykonam, to zarówno physical, jak i psychological zostanie ustawione tutaj na jeden oraz vitality Zelorana też zostanie ustawione na jeden, więc jest to czar raczej e, ostatniej e, deski ratunku. O. Chodźmy do przodu. Jakieś diabły brzydkie tu są. I z tyłu też.
Zeroran zaraz zginie. Hmm. Eliander zaraz zginie. Muszę uzupełnić manę. Psychic Regeneration. Salamander Oil, Dried Mistletoe, Rat Brain. Salamander Oil, Dried Mistletoe, Rat Brain. Tak? Tak. Jednego diabła zabiłem. I tutaj jest zmęczenie. I może się nie uda mi tego wygrać. Kurde. Zeloran zmarł! Dobra, jeszcze raz. O kurde. O kurde, jest grubo. <laughs> Jest grubo. Będę szybko do przodu i teraz tak. Tak, ten czar jest najskuteczny, bo wielu z nich umarło. Jak się spróbuję wycofać, to oni tam już na mnie czekają, więc nie, idziemy do przodu. Znowu to miejsce, ale tym razem słychać jakieś straszne odgłosy. Zróbmy tak. Uleczmy wszystko i wszystkich. Zregenerujmy czarowników. Salamander Oil to będzie to. Dried Mistletoe to będzie to i Rat Brain to będzie to. Można się nauczyć na pamięć tego oczywiście, tak? Dried Mistletoe i Rat Brain. Dobrze. I Physical teraz. Przydałoby się zregenerować też. Z tym, że jeszcze mamy troszkę chlebów, więc może tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz jest sześć chlebów. To znaczy, że mogę wszystkie naraz wpieprzyć tutaj. I sęga jeszcze powinna dostać sześć. No zrobimy tak. A nie, nie możemy tak zrobić. Możemy. Tak, tak. O, czemu się wszystkie wzięły?
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć chlebów. Sęga, zjedz. L P dwadzieścia dwa D. Teraz będzie? Nie, D nie działa. E nie działa, F działa. Nie działa, ponieważ mam podbindowane tutaj klawisze numeryczne pod wsada, żeby można było chodzić, nie? W G N U E. A zatem chodźmy do przodu. Powiem wam, że jakbym był mały, to bym się strasznie przestraszył tych odgłosów tutaj. Zeloran zmarł, ponieważ nie ma liny ubranej, tak? Ma ten pas ubrany. A może tutaj trzeba zrobić tak, że... O, to wszystko powinna jedna postać nosić, co? Zeloran nie spadnie, jeżeli nie będę wchodził na pola, w których nic nie ma, tak? Te płyty naciskowe ewidentnie coś tutaj robią, ale do końca nie jestem pewien co. O, tu jest przejście teraz, ok. Teraz tu się zrobiło przejście, dobrze. Wydaje mi się, że to ma być jakaś zagadka, ale ona jest dość prymitywna. No, bo chodzę tylko i chodzę po tych płytach naciskowych i w końcu się droga sama otwiera, nie? Eee, zapiszę jeszcze raz. Oj, nie ten klawisz. Nie ten klawisz. Tu jest zamknięte przejście. Ale może nie na długo. Nie, jeszcze jest wciąż zamknięte. Może jeszcze ta płyta naciskowa jest potrzebna. Nie, wciąż to jeszcze za mało. Hmm.
Może teraz? Tak, chyba jest przejście otwarte już do smoka. Do czarnego smoka Sithów, który zaraz poniesie śmierć z rąk Sengi, Unknowna, Bragla, Eliandr i Zelorana. Oto i on. Czy może go sparaliżować? Boże, co to było? Ała, jakie ciosy paskudne. Muszę się wycofać. Smok się chyba nie regeneruje przez cały ten czas, więc będę mógł się tutaj wycofywać do woli i uzdrawiać bohaterów. E, tymczasem przygotujmy jeszcze raz e, Salamander Earl, Dried Mistletoe i Ratbrain. E, dobrze, teraz leczenie. Naprawdę szkoda, że Senga i, i Eliandr nie mają większych poziomów, ale musiałbym trochę pogrindować, żeby im te poziomy podbić. Tutaj e, Unknown, zjedz chleby, bądź silnym mężczyzną do zabijania smoków. I atakujemy dalej. Boże, Eliarn zginęła. Nie! A my już przestaliśmy trafiać. To koniec, przegraliśmy. <laughs> No to dajesz jeszcze raz. Tarcza ogniowa. Eee, to działa skutecznie. Tylko trzeba to ciągle rzucać. Straszne wypłaty. Wycofajmy się.
Mogę też po każdej takiej akcji zapisywać, nie? Żeby, żeby mieć postępy. Dobra, może tak będziemy robić. L P dwadzieścia dwa G. Niech będzie dwadzieścia dwa G. Kurde. Wielki czarny smok Sithów. Wielki czarny smok Sithów. Odwrót. I jeszcze raz eliksiry. I znowu zapis. Dobra. Mm. Teraz tak. Physical. Tutaj unknown. Skonsumuj, bo już możesz to zrobić. Jak z dupy trochę to działa. Koniec energii fizycznej tutaj. Mogę, co prawda, zrobić napój regenerujący energię fizyczną, ale obawiam się, że wtedy, że mi nie starczy na to składników już po prostu. Czyli tak, brakuje i Salamander Oil i Dried Mistletoe, bo niestety tutaj są współdzielone te yy, współdzielone są te składniki, tak? Czyli Dried Mistletoe i Gargoyle Claws. I to może Bragla na przykład, o, podnieść, tak? Do, do pełni sił. Tak samo mogę jeszcze raz zrobić, żeby Sengę podnieść do pełni sił i to będzie, to będzie koniec. Jeżeli ten smok teraz nie zginie, to czeka mnie powrót do miasta po prostu, tak?
No, niestety to się nie powiodło. <clears throat>